Mam dla Ciebie prosty sposób na przygotowanie pysznej, rozgrzewającej herbaty na zimowe, chłodne wieczory. Do przygotowania takiej herbaty potrzebujemy czarną herbatę, pomarańcze, miód, gwiazdki anyżu, goździki, cynamon i sok malinowy. Zaczynamy od pokrojenia pomarańczy, dodamy jeden plasterek do szklanki, następnie dodamy anyż, goździki i zalejemy to wszystko herbatą. Herbata gotowa. Jeśli znasz osobę, która wie, że jest zmarzluchem, koniecznie wyślij jej link do tego przepisu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.